Spadek to ogół praw i obowiązków majątkowych przechodzących z osoby zmarłej na jego spadkobierców w wyniku dziedziczenia. Dziedziczenie obejmuje zarówno majątek, jak i długi zmarłego. Dziedziczenie ustawowe następuje, gdy spadkodawca nie sporządził testamentu. Testament jest nieważny lub gdy testament nie obejmuje całości majątku spadkodawcy. Reguły dziedziczenia ustawowego opierają się na stosunku pokrewieństwa i małżeństwa.
W pierwszej kolejności dziedziczą dzieci spadkodawcy oraz jego małżonek. Dziedziczą oni w częściach równych, przy czym małżonkowi musi przypaść w udziale minimum 1/4 spadku. Gdy spadkodawca nie pozostawił zstępnych, do spadku zostają powołani małżonek spadkodawcy i jego rodzice. Wtedy udział każdego z rodziców wynosi po 1/4 spadku. W dalszej kolejności spadkobiercami mogą być także rodzeństwo oraz dziadkowie.
Jeśli spadkodawca nie pozostawił żadnych spadkobierców, spadek dziedziczy gmina ostatniego miejsca jego zamieszkania. W przypadku dziedziczenia ustawowego spadkobiercy są zobowiązani do zaliczenia na schedę spadkową otrzymanych od spadkodawcy darowizn, o ile spadkodawca w akcie darowizny nie postanowił inaczej. Warunki szczególne dziedziczenia dotyczą gospodarstw rolnych o łącznej powierzchni przekraczającej 1 hektar. Do faktycznego objęcia spadków konieczne jest stwierdzenie nabycia spadku dokonane przez sąd albo poprzez tzw. poświadczenie dziedziczenia sporządzone przez notariusza. Każdy z tych dokumentów potwierdza, kto i w jakiej części nabywa spadek. Aby dokonać podziału przedmiotów wchodzących w skład spadku, niezbędna jest stosowna umowa pomiędzy spadkobiercami, a w przypadku braku porozumienia dział spadku dokonany przez sąd. Dowiedz się więcej w materiale płatnym na www.prawomocni.pl.